Mamy poniedziałek. Nie powiem, niedziela po konferencji była ciężka, bo mózg musiał wszystko przetrawić. Zresztą no, do, do tej pory trochę trafi. Było kilka fajnych rzeczy powiedzianych z tym, że no, trzeba sobie radzić z krytyką zewnętrzną i wewnętrzną. A jak to robić? Co mi się podobało, tam był taki motyw miecza i tarczy. Trochę jak Yin i Yang. Jak sobie z tym radzić? Natomiast nie wiem, odnoszę wrażenie, że już wszystko, co można było zrobić, przeczytać, to jest wtórne i generalnie jak siedzicie w temacie, to po pewnym czasie wiecie co i jak. Jedyne, co można zrobić, to zacząć w to wdrażać i no, i to nie jest wcale takie proste, jak się mogło wydawać, takie wdrażanie takich rzeczy. Więc trochę jestem tutaj na rozdarciu właśnie z wdrażaniem pewnych rzeczy i ustawianiem celów i dążeniem do nich. Na to kilka rzeczy się złożyło, natomiast nie lubię tego stanu i będę musiał coś z tym zrobić i to ostro, żeby wróciła pełna satysfakcja, bo na razie nie jestem usatysfakcjonowany tam, gdzie jestem. Ale to dużo osób ma takie, takie wątpliwości. Do tego powoli narasta panika w Polsce związana z koronawirusem, bo już jest szesnaście przypadków w Polsce, w tym w Warszawie dwa. No, więc... Natomiast mało kto wie, Chiny będą za chwilę stały przed jeszcze jednym problemem, a mianowicie szarańczą, która będzie pustoszyć im e, rolnictwo, więc to naprawdę może się skończyć jakimś wielkim mega kryzysem, gdzie wszystko runie. Natomiast ja dzisiaj dostałem mail z banku, bo prosiłem o wyjaśnienie jednej sprawy i dodatkowych opłat i udało się wywalczyć, że te opłaty zostały zniesione. Natomiast nie wiem, dlaczego jeszcze były naliczone, to jest jedna kwestia, ja mnie popuszczę, dopóki się nie dowiem. No, a do tego koniec miesiąca, więc faktury muszą dzisiaj trafić wszystkie do księgowych. I tyle z nowości. Udało mi się zmontować podcast. Wczoraj jeszcze siedziałem, żeby dograć nową, nowe intro, przez co trochę outro, czyli zakończenie. Nie udało mi się takiego nagrać, jakbym chciał, ale mam nadzieję, że <coughs> mimo wszystko będzie dobre przyjęcie tego podcastu i jeszcze trochę muszę porobić wokół niego szumu.
na różnych forach i będzie gites. No, więc taki poniedziałek, jeszcze muszę coś dla szkoły ponagrywać, ale nie chce mi się, bo jestem zniechęcony całą sytuacją jednego z klientów, więc nie, nie wiem, nie wiem, jestem na nie, potrzebuję chyba wakacji, tych, które mają nastąpić za tydzień, a ze względu na to, że jest wszędzie koronawirus, to człowiek nawet się na to nie cieszy. Heee, co? Jest mega do dupy. Strasznie dziwny ten tydzień. A człowiekowi się nic nie chce, ma doła. A, i można by to powiedzieć, że to jest typowe przesilenie wiosenne, ale nie wiem, nie jestem pewien. Ogólny chyba stan, biorąc pod uwagę tego wirusa, który panuje, niby nie można się poddawać i iść z tym nurtem, ale mam już osiemnaście osób chorych. Eee, a co będzie dalej? Zobaczymy. Z tego co zauważyłem, to chyba więcej osób zaczęło samochodami jeździć zamiast komunikacją miejską, co też się w zasadzie nie dziwię. Eee, najlepiej by było po prostu to wszystko pozamykać i odczekać chwilę, żeby właśnie kontaktów nie było. Natomiast e, wiadomo, była dzisiaj analiza i dyskusja gdzieś. E, I we Włoszech na przykład, żeby wejść do sklepu były potrzebne, osoba wchodząca do sklepu musiała mieć mas- maseczkę, natomiast maseczki nigdzie nie można było kupić. O, i to jest problem, jaki może się pojawić w najbliższym. Oczywiście to jest y, wszystko nad wyraz, no ale tak, wszystko jakoś wokół tego jednego tematu. Mamy wypadek. Dlatego jest tu jakiś koreczek. No ale już nie ma koreczka. A o czym chciałem jeszcze powiedzieć? Wczoraj jakoś analizowałem e, cele, które tam gdzieś mam wyznaczone pod wpływem książki Tony'ego Robbinsa. Jeżeli, tam fajnie odpowiedział, jeżeli jakiś cel ci nie idzie albo nie myślisz nad nim cały czas, to znaczy, że albo z motywacją co do tego celu jest źle, albo z samym celem coś jest nie tak. Trzeba się nad tym zastanowić, więc muszę przysiąść i przeanalizować wszystkie cele, jakie mam. Poza tym się okazało, że niektóre są bez yy, daty realizacji, co jest mega złym yy, czynnikiem. Znaczy one powinny wszystko mieć gdzieś te cele spisane, datę realizacji, natomiast jakoś muszę mieć to w miejscu tak łatwo widocznym, żebym widział, yy, jaki jest cel, jak jest rozłożony i wrócić do tej jakby pracy u podstaw, bo ostatnio odpłynąłem za mocno.
Człowiecza testowana jest wielokrotnie, a wasza porażka może być jedną z takich.
Znowu słucham na, <clears throat> znowu słucham Napoleona Hilla, e, jadąc do klienta.
Jeśli z tego wykładu mielibyście zapamiętać jedną tylko rzecz,
Natomiast <clears throat> w końcu mija mi ten taki marazm. E, między innymi dlatego Napoleona Hilla słucham, żeby po prostu przezwyciężyć marazm, bo po prostu pogoda jest paskudna. E, może też pomogła witamina D.
którą wczoraj wziąłem, a witamina D też pomaga na choroby płuc, a przy koronawirusie to warto suplementować się. Niech mówi, niech mówią ludzie co chcą, ale suplementacja w takich wypadkach jest bardzo ważna. Eee, Co jeszcze, co chciałem w zasadzie powiedzieć? Na pewno, jak nie, to może pokażę przebitkę. Jest, widzieliście u mnie na ścianie jest taka tablica. Tablica marzeń to się nazywa, gdzie wklejacie wycięte zdjęcia e, marzeń, które, jakichś celów, które chcecie osiągnąć. Najlepiej oczywiście, żeby tam było to, co ja błąd popełniłem, czyli nie ma jakichś tam dat, kiedy to powinno się wydarzyć, co będę musiał nadrobić. Natomiast jedno założenie błędne było robione przeze mnie, że te cele osiągnięte były skreślane. Natomiast lepiej jest zamiast skreślać to, żeby używać koloru, czyli na przykład jeżeli jest cel do osiągnięcia, to robimy zdjęcie czarno-białe, a gdy osiągniemy, jest kolorowe. To jest jako bardziej takie pozytywne odczucie i też wdzięczność za to, że coś się osiągnęło. To tak a propos tego. Nadal słucham Napoleona i to jest, to była taka informacja, że e, możemy być otoczeni przez byty, które nadają, no, jakkolwiek to śmiesznie zabrzmi, od których można brać wszechwiedzę, jeżeli odpowiednio się skupimy i dostroimy, o czym już wspominałem. Natomiast ciekawością jest to, że jesteśmy narażeni nie tylko na te pozytywne ewentualnie jakieś zdarzenia, ale również na te negatywne. E, dlatego czasami, jeżeli mamy negatywne myśli, to to nie, mo- nie muszą być koniecznie nasze negatywne myśli, tylko właśnie nastroiliśmy się na odbiór czegoś, co jest negatywne i nie wiemy jeszcze, jak się z tym przeciw temu działać. No, więc takie są kolejki w sklepach. Do jakiegokolwiek sklepu próbujecie dojechać, są takie kolejki. Dużo rzeczy już wczoraj zostało wykupione. E, więc jest panika wśród ludzi, bo nie wiadomo, jak to dalej będzie, jak będzie funkcjonować, z tego względu, że są szkoły i przedszkola i żłobki przez najbliższe dwa tygodnie będą zamknięte. Więc de facto nic nie wiadomo, jak to dalej będzie funkcjonować. E, nawet ten hotel dla psa mi zamknęli, więc nie będę miał gdzie oddać psa na czas wyjazdu, a miałem wyjechać i jeszcze nie wiem, czy wyjadę. Natomiast też mi wszystkie konferencje poprzekładali. Jedną na maj, jedną na czerwiec.
Więc zamyka się kraj. W zasadzie nie jestem e, przeciwnikiem takiego zamknięcia, tym bardziej, że jest pogłoska, że w biurze, e, w biurze, do którego jeżdżę, do swojego partnera biznesowego, no jest podejrzenie, że jedna osoba jest chora. Czekamy na informację o wyniku. Jeżeli tak, to jestem w grupie ryzyka. Nie miałem bezpośredniego, ale pośredni kontakt z tą osobą. A, więc wszystko zaczyna się trochę komplikować. Eee, szkoda gadać. Natomiast teraz po dzieciaki odebrać się z tego względu, że no jutro już nie idą, natomiast też jest późno. A ja załatwiałem ubezpieczenia dodatkowe jakieś. A, i wszystko się komplikuje, komplikuje, jeszcze raz komplikuje i wszystkiego nie wiem. Zobaczymy. Nigdy nie, nie myślałem, że do, do czegoś takiego dojdę i będę świadkiem takich rzeczy. Świadkiem takich rzeczy. Plus jeszcze muszę załatwić sobie, bo teoretycznie jutro powinienem pojechać do klienta. Muszę zagadać, żeby móc załatwić to, co mam do załatwienia z domu, a nie... Więc wczoraj po, po powrocie do domu doszło mi jeszcze kilka informacji. Część z nich może być fałszywa, ale przekonamy się o tym <laughs> w przeciągu kilku następnych dni. Jedna informacja, że w Poznaniu się kończy żywność i muszą skupować z innych województw. I że nie można wypłacić kasy z bankomatów, co jest w zasadzie zalecane, bo nie wiadomo, jak to dalej będzie. Inna sprawa, że mają zamknąć podróżowanie między województwami, że mają za- zamknąć województwa. To jest inna rzecz, którą słyszałem. Nie wiem, zobaczymy. Pewnie najgorszy scenariusz, który słyszałem. No i oczywiście lotniska i statki, znaczy porty też mają zamknąć, więc nie wiadomo. I wszystko fajnie, ale na przykład jeżeli pojedziesz na Maltę i jesteś z Francji, Niemiec lub Włoch, z Włoch nawet chyba nie przyjmują, natomiast innych, inni muszą się poddać dwutygodniowej kwarantannie pod karą grzywny tysiąca euro. Więc może być sytuacja, że nawet jak się zdecydujemy tam jechać, to albo tam będziemy, <laughs> albo tam utkniemy, albo nie wrócimy. Znaczy w sensie, jak tam utkniemy w kwarantannie na dwa tygodnie, to nie wrócimy tak czy siak. Więc decyzję będzie trzeba podjąć, co w związku z tym robić, czy sobie odpuścić, czy nie. Jeżeli zamkną lotniska i... Tymczasem panika w pełni, szczególnie wczoraj była dość mocna panika. Nie było żywności, natomiast dzisiaj, jak już byłem rano w Biedronce, to było mięso.
Natomiast jest yy, podobno w radiach już jest gotowe oświadczenie od prezydenta, że zamykają duże sieciówki, duże sklepy. Zresztą w sklepach też o tym mówili, że będzie taki Auchan, Carrefour, Carrefour i inne tym podobne rzeczy. Chyba Biedronka i Lidl też mają być tylko małe osiedlowe otwarte. Więc zobaczymy. Nie wiem, jak to jest we Włoszech. We Włoszech chyba jest wszystko pozamykane. O, natomiast zobaczymy. Na razie rozwiązuję problem ze spółką, bo zrobiłem dwa błędy, które wynikają z tego, że jeszcze nie przedstawiłem toku myślenia na J D G, gdzie w J D G masz jedno konto i jak zapłacisz V A T i podatek, to już jest wszystko twoje, ale możesz też spo-, spokojnie wpływać i wypływać, a tutaj przy spółce nie jest tak i taki mały błąd zrobiłem, teraz będę z księgową będę próbował to rozwiązać. Na pewno jakoś się da, bo nie wierzę, że się nie da, bo jak ja popełniłem, to inni też popełnili. To podstawowy jakiś tam błąd. No, to tyle z domowej kwarantanny warszawskiej. A, właśnie, traf-, właśnie trafiłem mm, przez przypadek na Fokusie e, na kanale o kronikach Akaszy. I <laughs> bardzo ciekawa teoria kwantowa, która mówi, że wszystko to, co żyje i otacza, to jest programowane przez kod wszechświata, który nas otacza, połączone kwantami. I cały wszechświat w ogóle jest jednym wielkim algorytmem cyfrowym, który prawdopodobnie jest wielką chmurą, a mało tego, prawdopodobnie jesteśmy zapisem cyfrowym, backupem jakiejś cywilizacji, która już wcześniej żyła, sterowana przez, ech, przez kosmitów. Dziwnie to brzmi, ale w zasadzie ma to sens i jest dużo dowodów naukowych to potwierdzających, dlaczego dużo osób wpada na ten sam pomysł w tym samym czasie, mimo że nie pracują razem. E, najlepszym przypadkiem, przypadkiem, naj, takim przykładem to jest Tesla, który w ogóle mówił, że człowiek jest odbiornikiem i tak jakby robotem. I w tym właśnie programie też to potwierdzają, że jeżeli nie jesteś świadomy, to tak naprawdę twoje życie się toczy według schematu, który przyjąłeś z tej, powiedzmy, z tego backupu, tej chmury zapasowej. I w ogóle w dwa tysiące siedemnastym jeden, e, jeden fizyk teorię strun rozszyfrował, że to jest kod komputerowy, który, e, który działa tak samo jak, e, jak przeglądarka internetowa, znaczy jak protokół internetu. O. E, bardzo fajna teoria.
I tam jeszcze była informacja o tym, że nam kiedyś mieszkaliśmy na Marsie, tylko że doszło do e, wojny atomowej, która zniszczyła. To jest też potwierdzone przez innego naukowca. Do tego jest to w opowieściach Baba, Babi, Baba, Baba Wanga, Baba Wanga z Bułgarii, taka, która przepowiadała przyszłość i przepowiedziała do końca. Jej przepowiednie były dość trafne. Więc tego właśnie ostatnio szukałem i o tym już nawet Napo- Napoleon Hill wspomina w swoich książkach, że Edison się podłączał do tej wielkiej energii, do tej biblioteki wiedzy, że tak powiem, do tej chmury po prostu. Tego mi brakowało. I to wszystko ma sens. I dużo osób uzna, że to są brednie, ale zaczynam w to wierzyć.